Siema, z tej strony Kaktusek14, a dzisiaj trochę luźniejszy filmik na temat tego, co mi ostatnio opowiedział mój ziomek, co mu się przytrafiło. Chciałbym trochę teraz zrobić z wami research na temat tej sytuacji, czy faktycznie tak było, co możemy na ten temat więcej powiedzieć i tak dalej. Widzicie już tytuł, więc wiecie doskonale, o czym będzie to wideo. Czy są targi w Targówku? Na początek zadajmy takie pytanie. Możemy sobie przejść tutaj do kalendarza wydarzeń w Targówku. Ogród Zieleni. No to nie są targi ewidentnie, nie? Koncert. Kolorami polne kwiaty znów się mienią. Jakieś gówno. Stary dziad. W skinny jeansach. Tu też jakiś koleś łysieje w ciul, nie? Kościół łysieje ewidentnie. Tu jakaś typiara, trochę młodsza, ale chyba też nie jest najmłodsza. Ten koleś ewidentnie młodszy niż te dwa dziadki, ale też trochę łysieje, w sensie trochę mu się linia włosów cofa. Ten ma czapę, bo pewnie jest łysy kompletnie. Ten ma czuprynę, uśmiechnięty, ale stary. I jego ulubionym zespołem jest Metallica. Wystawa prac międzypokoleniowych, nitką inspirowane. Jakiś pięciolatek to robił. Żartuję, mama mu robiła za niego i powiedziała, że to on. Dobra, tu jakiś widzimy bullshit konkretny. Nie ma targów, nie? Żadnych targów na temat... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Targi w Atrium Targówek. To brzmi nieźle. Atrium Targówek. Puppy Love, targi. No tak szczerze, nie będę kłamał, to są chyba te właśnie targi w Targówku, nie? Chyba to mamy, nie? Możemy się trochę jeszcze dowiedzieć na ten temat. Już w niedzielę 10 lipca w Atrium Targówek odbędą się Puppy Love Targi. Jest to wydarzenie, podczas którego będzie można zobaczyć oraz zakupić najróżniejsze psie oraz kocie akcesoria i produkty. Czyli to jest pierdolona promocja dla frajerów, co się na takie gówna nabierają, bo jest jakaś dziewczyna z dwoma psami, nie? Tak to wygląda. Tak naprawdę po prostu chcą ci opchnąć ścierwo. Jak chcecie coś kupić dobrego psu, to kurwa kupcie, ale nie na jakichś jebanych targach w Targówku, które zresztą odbyły się 3 lata temu. Co nie zmienia faktu, że to jest przecież scam, śmierdzi to gównem na kilometr. Psy idź ze swoim przyjacielem. Nie jesteś kurwa Marianem ze wsi 65-letnim, żeby tak gadać. Sklej tą pizdę i kurwa zajmij się porządnym handlem, dobrym tutaj męskim, dobra, braterska miłość. Umrzeć w boju z żołnierzem za króla.
No. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Obserwujcie Instagrama, Whatsappa. No, na razie. Kaktusek14 out.